Siemanko, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku, w którym będziemy odbierać nagrody za Division Rivals oraz za FUT Champions. Najpierw oczywiście polecam player picki oraz um, tutaj paczuszki za Goldzika trzy. No, na razie nie udało się wbić Golda dwa, co prawda miałam okazję, ponieważ zostało mi cztery mecze, przy bilansie czternaście dwanaście, aczkolwiek już nie miałam zbyt y, za bardzo czasu. Także no, lecimy z player pickami, liczymy na jakiegoś Gomeza albo Luisa Alberto, ponieważ to jest zawsze fajny overall na przepalenie. No cóż, co prawda to nie jest karta, którą będę grać, zwłaszcza z uwagi na ligę y, oraz statystyki, ale no Luis Alberto zawsze mm, będzie pod S B C. No i druga tutaj player pick, druga karta. Hmm, boję się. Dobra, to nie będzie i tak Joe Gomez, ani nic zarąbistego, więc możemy tylko popatrzeć. I to jest Ricardo Esgaio. cztery na cztery, prawy obrońca. Jakby nie ta liga portugalska, to pewnie byłby drogi. No i może nie to tempo. Arbia też niezbyt dobra karta, dobrze, niech będzie to Ricardo Esgaio. No, player picki myślę, że bardziej udane niż w większości community FIFA, bo jednak często się trafiają naprawdę, naprawdę słabe i karty, i słabe też po prostu overale. Tak. I my tutaj mamy dwie duże złote paczki premium oraz mega paczkę albo trzydzieści dwa tysiące pięćset monet. No ja wiem, że najrozsądniejszą opcją tutaj byłyby y, coinsy, aczkolwiek no y, możemy też sobie otworzyć sześć paczuszek albo tutaj y, trzy paczuszki. Kuszą trochę niewymienne, ale weźmiemy sobie wymienne paczki, zawsze można coś sprzedać. Zawsze będzie na ulepszenie. Oczywiście trzecia ranga, bo już nie chciało mi się dosłownie no life'ić tego trybu Division Rivals w czwartek, bo jak wiemy, no potem się naliczają te mecze z FUT Champions, także no otworzymy sobie pierwszą dużą złotą paczkę premium. No i liczę tak, że z tych paczek poleci coś wartego, no około pięćdziesiąt tysięcy łącznie byłoby miło. Nie mamy walkoutu w pierwszej paczce, nie mamy też ekranów. Także my się pomijemy sobie, chyba że taki Joe Gomez, ale nie, to będzie chyba Nwakaeme albo coś takiego. I tak, to jest Nwakaeme, już go tyle razy widziałam w paczkach, że bardzo łatwo idzie go rozpoznać. No i nic, nic tutaj e, cennego nie widzę. O, ale fajny kolorek. Oczywiście nie ma na, na rynku, ale myślę, że sobie ustawię, bo bardzo fajnie wygląda. Więc tak, jeszcze mamy pięć paczuszek do otworzenia. Mam tutaj całkiem fajne paczki. Na pewno nie są nimi mega paczki, ale są całkiem fajne e, wspomnienia z nimi zawarte, bo trafialiśmy tutaj Ocamposa oraz e, Totsa. Omega to jest walkout. Wow, i co to będzie? Chorwacja, a to będzie chyba Inter Mediolan, b, nie wiem, nie wiem dosłownie, Brozović osiemdziesiąt cztery, nice. Przynajmniej jest walkout. Może ta karta będzie cokolwiek warta, jakieś trzy koła. <laughs> Ale nie no, dobra, jest walkout, jest coś na, do odcinka, do tytułu.
Nie no, nie ramy się tutaj. Jeszcze Pjanic z Barce. <gasps> Eder Militao! Ej, ale on chyba dziesięć koła chodzi, nie? A, już myślę, kurde, już myślałam. Ale dobra, piłkarz jeszcze osiemdziesiąt overalla. No, nawet nie, nie osiemdziesiąt. <laughs> Dobra, Edouard Mendy niech będzie, bo to jest zawsze bramkarz innej narodowości z Premier League. Diego Costa, no on jest tutaj warty dosyć, no nie, no, dosyć mało. Eder Militao, no raczej nie będę grać tak, że pójdzie na sprzedaż. Tutaj Brozović, tak jak mówiłam, jakieś trzy koła również pójdzie na sprzedaż. I Pjanic takie, no takie siedem, a nawet mniej tysięcy. To nie, ja nie jestem teraz zbyt y, zawiedziona, bo naprawdę fajnie, fajnie wyglądająca paczka. S P D na S P to też jest dużo warta zmiana pozycji. Bardzo fajne kolory nam się trafiają. Podoba mi się to jej, podoba mi się to. I teraz bardzo fajna mega paczka była, dlatego trzeba zmienić, bo wyczerpiemy od razu dobrą pasję megapaczek. W drugiej paczce tutaj nie ma walkoutu i nie mamy nawet rzadkiej karty. No fajna, duża złota paczka. Bo Jezus. Korona przynajmniej kolejny, super. O, myśliwy. No to super, jakieś trzy koła? A, nawet nie. Ach, ta inflacja. Ach, ta inflacja, proszę Państwa, dobrze. Mamy jeszcze jedną fajną paczuszkę i dwie równie fajne paczuszki. Dobrze, więc niech będzie to jedna z ostatnich megapaczek. Następnie niech będzie już ta paczka zawodników premium, bodajże to jest. Mamy tutaj ekrany. Jest to Włoch, czyli już wiemy, że to nie jest nic dobrego. Z Lazio, czyli Acerbi osiemdziesiąt trzy. Nie ma co się tutaj zatrzymywać dłużej, bo no Acerbi to nie jest najlepszy traf. Stones tym bardziej. Aczkolwiek takie trzy koła. Nie, dwa koła, spoko. O, że tutaj kompletnie nic nie jest nic warte. No ale przynajmniej jakiś Feddal warty takie pięćset coinsów, żeby już nie, nie dawać za quicksell. Niech będzie. Reszta do klubu oczywiście. I tak jak obiecałam, teraz poleci paczka rzadkich zawodników. Najrzadsi i najlepsi zawodnicy zebrani w jednej paczce. Tak, zobaczymy, czy najlepsi. <laughs> Nie będę patrzeć, czy jest walkout. Widzę, że są ekrany, dobra. Jest to Polska. Bramkarz. Wojciech Szczęsny! Ej, to jest dobry traf, bo Wojtuś ma walkout. Tak, mamy walkout. No i pięknie, osiemdziesiąt siedem ocena, to jest naprawdę fajna, wysoka ocena. A i Wojtuś, Wojtuś, naprawdę pięknie wyglądasz z tą kartą. Słyszałam opinię od wielu osób, że naprawdę sobie dobrze radzi polski bramkarz. Oprócz niego jeszcze Piszczek, ależ polska paczka. Ile za Szczęsnego dostaniemy? No takie osiemnaście tysięcy, to pójdzie na sprzedaż oczywiście. Paul Lopez już niewiele warty. Marlos może cokolwiek, nie? Praktycznie nikt nie jest nic warty już. Piszczek może coś? O, Piszczek może być coś warty. Stuani, o Jezus.
Dobra, ten może być coś warty? Nie. Mazraoui? Też nie. Stuani. Nawet nie licytowany. Dobra. <laughs> Myślę, że to jest dosyć przyjemny odcinek, bo przynajmniej były dwa walkouty. Teraz, teraz nie będzie walkoutu, trudno. Są ekrany przynajmniej, to może jakiś Eder Militao znowu. Jest Belgia, jest S O, to będzie Vertonghen? Vertonghen osiemdziesiąt trzy, ajajaj. Teraz ta Benfica, ach. No cóż. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. O M G! I oprócz niego jeszcze Alan! Come on, mamy to! Kolejny raz trafiamy. Ej, Mbabu jeszcze, Mbabu coś warty? Nie, kurde, myślałam, że coś warty, bo taki nahypowany zawsze jest ten Mbabu. Statystyki też ma przyzwoite dosyć. Fajna opcja na prawą stronę. Vertonghen oczywiście jakieś dwa koła dokładnie, aczkolwiek no Alan to już jest porządna karta, warta ponad pięćdziesiąt tysięcy i on w dwóch tygodni utrzymuje swoją cenę w granicach pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Także kolejny fajny zastrzyk gotówki. Oprócz tego mocarz motorniczy, S P O na S N bodajże nie, wciąż nie jest nic warty. W tamtej FIFA było trzeba się zabijać dosłownie na rynku o tę kartę. Teraz ona jest warta dosłownie grosze. No to jeszcze Wam po-, pokażę mm, piękny składzik, którym wybiłam Golda trzy ponownie. Na lewą stronę wleciał sobie um, Ferland Mendy i nie, nie kupowałam go, on po prostu mi tutaj wleciał z paczuszki, naprawdę nic nie musiałam robić, otworzyłam jakąś paczkę za S B C niewymienną. No i trafiłam taką genialną kartę, także idealnie się wkomponował do składu. Na początku się wystraszyłam, że Gomez będzie na dziesięć zgrania, jak to się patrzy, na dziesięć zgrania, a Sanchez na siedmiu, ale udało się tutaj cyk, szybka zmiana i wszyscy tutaj środkowi obrońcy i boczni oprócz Mendiego są na dziesięciu. No wiadomo, Promes, Depay oraz Saint-Maximin nie są na pełnym zgraniu, aczkolwiek i tak sobie dają radę. Z pewnością mogę Wam polecić Promesa, bo to jest naprawdę genialna karta. sto meczów, w ponad połowie brał udział bramkowy lub asystował. Depay to <laughs> nie mówię, po prostu on jest genialny, naprawdę. No, Sissoko też, znaczy ten, Lucas Moura sobie dobrze radzi. Orsic to jest w ogóle fenomen, polecam Wam na zmiany. Rodrigo, no po prostu jest Rodrigo. I Tyson mnie zaskoczył, bo, bo pomimo, że nie wygląda na jakiegoś dzika, takiego pod względem, że to jest karta typu Orsic, to po prostu jest bardzo fajnym zmiennikiem, szybszy od Ansu Fatiego, którego raczej sprzedam, bo nie siadł mi za bardzo jako zmiennik. No więc to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych. No i cześć.